Dobrze, robocie. Ten chuj już tutaj u nas miesiąc siedzi na, na, na naszym utrzymaniu i to kurwa za dziesięć kredytów. Dzwoniłeś na Messengerze do tego spaślaka ci, znaczy ścigodnego Jabba the Hutta, żeby go zawinął w końcu, poinformowałeś go o tym, że Bibo u nas tutaj nocuje? Lando, po pierwsze to grzeczniej, bo kurwa ci odłączę od internetu. Ja za wszystko płacę. A poza tym tak, poinformowałem go. Powiedział mi, że za jakieś pięć sekund tutaj będzie. A, gdzie jest Bibo? Gdzie jest Dildo? Mówisz mi natychmiast, gdzie jest Bibo? Nie tak prędko, ty gruba świnio. Najpierw musimy się rozliczyć. Jaka cena za jego główkę? Żadna warolku, ty ode mnie pieniędzy nie dostaniesz. No ale, no ale jak to tak bez pieniędzy? Właśnie, Jabbo, w ogłoszeniu było inaczej napisane. A wy dwaj to już mi od początku w, na nerwach gracie, mnie tak wkurwiacie. O! Macie szczęście, że was jeszcze do tego imperium nie podjebałem. Co, co ja na się nad, przed tym wiaderem naspierdalałem, to i tak mam za swoje, aż się kurwa zryszałem. A dziwne, bo je- jechałem statkiem. Kurwa, a skąd pewność, że my ciebie nie podpierdolimy, Jabbo grubasie? W końcu ty ścigasz Bilba, a Vader nałożył go ochroną. Ostrzegam, będziesz wkurzał Imperium, to się przekonasz, że i tak twoje normalnie agencje lecą łeb na szyję. To tylko kwestia czasu, aż się spierdolisz ze stołka, Jabbo. Nie bądź taki pewny, lobocie. Moje akcje mają się dobrze. Na włosku to się trzymają wasze interesy z Imperium, co im gazy na lewo opierdalacie. Jakie na lewo? Jakie na lewo? Przecież Imperium to jest władza. Jak z Imperium to wszystko na legalu jest. Wszystko. Tak? A kto tu trzyma niewolników? Ewidentnie Darth Vader dawał instrukcję. Zero niewolników. Czysta płaca. Wszyscy mają odprowadzać podatki. Eee... No dobrze, Jabbo, dogadamy się jakoś. Chodź, zaprowadzę cię do Bilba. O wy Judasze! Lando Calrissianie i Lobocie, skurwysyni, wydaliście mnie temu spaślakowi Jabbie. Mam cię, Dildo. Pamiętasz, jak mnie ostatnio wkurzyłeś, że zabrałeś moje pieniądze ze skarbony. Wszystko miało pójść na mój kościół buddyjski, dżabbyjski, a ty mi zapierdoliłeś i wydałeś na piwsko dla Meneli.
Bo te pieniądze mi się po prostu należały. Ten kościół należy od stu pięćdziesięciu lat do mojej rodziny. A wasza kurwa rodzina chattyjska mi go po prostu zapierdoliła. Jeszcze nie płaci ani grosza. Jak ja mogę taki nieopity siedzieć przy sobocie? A zmuszałeś mnie do tego, żebym kradł, ty spaślaku. Tak jak mówiłem, kara nie omija nikogo. Fakt, może zapierdoliłem, ale ta wasza ziemia to już wysychała cała. I tak to teraz jest pustynia. Gówno byście tam zasadzili. To po chuj zabijałeś moją rodzinę. Co ci moja rodzina zrobiła, Jabbo? Nie płacili myta i ty mnie wkurwiali. Twój czas też teraz nadszedł, Bilbo. Już mnie nie spierdolisz. Swoim tłuszczem za, z, całą przejście ci, kurwa, spierdoliłem. Nie przejdziesz przeze mnie. Ta, nie bądź taki pewny, Jabbo. Miałem piątkę z W F u. O, o! O, trzeba spierdalać. A z wami, kurwa, Lando i robocie policzymy się później. Na razie spierdalam. Wypierdalam na hot. Czemu go nie zatrzymałeś, czarnuchu? Przecież wiedziałeś, jaki on jest dla mnie ważny. Teraz chuja dostaniesz za nie nagrodę za niego. Kurwa, tego nie było w umowie. Miałem ci tylko widać lokalizację Biba, co się plujesz. Tempa, kurwo. Z wami też się później policzę. Na razie ja też muszę, zanim kurwa spierdalać, zanim Darth Vader mnie wygoni. Jest teraz na radzie u Imperatora Palpatina, kurwa. Ja muszę spierdalać, bo za chwilę tu przyleci. Nie mów mu, gdzie lecę, bo nakabluję na ciebie. I o ten gaz, niewolnicy tu są. Dobra, dobra, do widzenia. No, do widzenia.